Cześć, witam was w kolejnym odcinku Let's Play MMO. Dzisiaj sobie zagramy, jak pewnie zauważyliście, World of Tanks. Jest to gra darmowa, w której sterujemy czołgiem. No, i wcielamy się w pilota obsługującego czołgi w okresach od zimnej wojny. Do wojny nie pamiętam której, więc wam nie powiem. Teraz wybraliśmy sobie rodzaj bitwy, bitwy losowej. W tle słyszymy bardzo fajną muzykę, nie wiem, czy wy słyszycie, ale ja tak, muzyka jest bardzo fajna, bardzo klimatyczna. Mapki są zbierane losowo, nie mamy na nie większego wpływu, ale one są ładne od mojego ostatniego grania, czyli to może grałem z pół roku temu. Także dzisiaj nie będzie może dobrze to, że mamy cztery rodzaje czołgów. Tak, czołgi lekkie, czołgi średnie, ciężkie, czyli niszczyciel i działa, te, którym właśnie teraz ja gram, działa samobieżne. Działa samobieżne charakteryzuje się tym, że mają dużo większy zasięg od innych czołgów, jednak są dużo bardziej podatne na uszkodzenia i z bliska nie mają żadnych szans. Teraz widzimy, jak czekam na jakiś czołg. Za chwilę bardzo ładnie go zjadę. Czy uszkodzę. 99% uszkodzeń z jednego strzału. Te działa samobieżne są bardzo potężne. Jednak kolejną ich wadą jest to, że poruszają się powoli wokół własnej osi. Nie mają wieżyczki, którą by obracały swoją lufę, więc poruszają całym czołgiem. Ta gra jest bardzo rozbudowana, może wiele części odblokowywać w czasie rozgrywki. Czołgi kupujemy za... Tak samo musimy odblokować na początku przez zbadanie go, wydając punkty doświadczenia, które zbieramy w czasie gry. Oraz oczywiście kupić za pieniądze uzbierane w grze, albo możemy też wymienić w sklepiku. Zdaje się, że tak.
Warto też pamiętać, grając działkami samobieżnymi, żeby nie poruszać gwałtownie myszką, ponieważ wtedy możemy zruszyć nasze celowanie i wtedy nie będzie strzał tak dokładny. Im wężej są te kropeczki, to dużo, o, pudło, to dużo większa istnieje szansa, że trafimy. Co widzimy na ekranie? Po lewej stronie widzimy stan mojej załogi, to ile rozwalił czołgu, nasz ping, czy mamy jakieś lagi. Widzimy na samej górze, po środku, wyniki naszej drużyny, ile czołgów rozwaliliśmy, ile nasz przeciwnik. Po prawej stronie widzimy to samo, w zasadzie to samo co po lewej, tylko że po prawej stronie także mamy trochę niżej mamy kto kogo zabił. O, już jesteśmy w lekkim czołgu. Było cięcie. Tam i niżej mamy też minimapę, gdzie widzimy zniszczonych przeciwników. Po lewej stronie, na samym dole mamy nasz czołg, gdzie są uszkodzenia, tak jak gdzie są uszkodzenia naszego czołgu, prędkość czołgu. O właśnie, widzimy też uszkodzone czołgu. Na samym dole po środku widzimy amunicję naszą oraz inne dodatki, które sobie możemy wziąć. No to był czołg lekki. No dawno grałem, więc szybko padłem. Ale on oczywiście odpowiednio jak się gra, to można długo nim przetrwać. Teraz czołg średni. Jest dużo wytrzymalszy, jednak wolniejszy, mniej wzroczny od czołgu lekkiego. Także no dla każdego coś miłego. Ja niszczycielami czołgów nie lubię grać, bo oni mają podobne. Mają duże obrażenia. Podobnie jak działki wieże, też nie mogą poruszać myszką. I to jest właśnie ten błąd, który działki wieże. Jak widzimy, mapy są bardzo duże. I bardzo mi się podobały, bo podoba się grafika jakby mojego ostatniego razu. Co do gry, gra beta wyszła tej gry 12 sierpnia 2010 roku, czyli gra już ma rok ponad. A pełnoprawnie ta gra się od kwietnia tego roku.
Fajne są też takie te dialogi, co słyszymy w międzyczasie. Naprawdę fajne. Tu widać, jak na przykład rzuca albo. To jest ciekawe. Gra jest całkowicie po polsku, za darmo. Grywalność. Mi się gra w tę grę bardzo fajnie. Nie wiem, ja lubię. Nie wiem, bardzo ciekawa jest ta gra. Dodatkowo ta gra ponoć jest, wszystkie czołgi w niej są odwzorowane na planach prawdziwych czołgów. Nawet są czołgi, które nigdy nie powstały, ale były plany, żeby miały powstać. Tutaj widzimy nasz garaż, badania. Tutaj wszystko, jeżeli ktoś lubi czołgi, to może sobie poczytać o czołgu, co i jak. Ja tu już będę się z wami powoli żegnał, za chwilę jeszcze zobaczycie taki dodatek. Tutaj pokazuję, że nie jestem wcale taki cienki i pod koniec zabiję chyba 5 graczy. Tak, zabiłem 5 czołgów, także jeżeli wam się gra podoba, to ściągajcie i do zobaczenia następnym razem.